To ten. Aha. <laughs> Adrian, rób to, co ja. Witamy na pokładzie. To jest torebka, to jest spadochron, a tutaj są płetwy. To na wypadek, gdyby było wodowanie. Tak jak ostatnio.
Radziw jest na pokładzie! Pora rozkręcać tę imprezę!
Oni na pewno nie zdemolują mojego maleństwa?
Nie denerwuj się tak. Na zaproszeniach były zasady. Uspokoją się, no chodź. Czas się wznosić z imprezą.
Dzień dobry panu.
Jej!
Możemy startować.
To Otto! Otto pilot! <laughs> Wszystkim się zajmuje. Ja nie muszę zawracać sobie głowy nudnym sterowaniem.
Tak, proszę pana.
A dlaczego on cię słyszy?
Prościzna! Ziomputer ma tu coś mojego.
Proszę uważać! Proszę nie blokować przejścia.
Witam na pokładzie imprezolotu 01. Kapitan zaświecił symbol. Zaczynamy balangę. No to zaczynamy!
Walka na żarcie! Obaż! Tak!